Witajcie, moi drodzy. Dopiero co pokazywałem kolegę DarkZeva na Indianinie, a tu kolega okazało się, że zrobił jeszcze lepszą bitwę. Czemu by jej nie pokazać? Tak w ogóle to cześć.
No cześć.
Wiesz co? Powiedz mi tak, to już jest końcówka Indianina?
Gdy robiłem tą bitwę, miałem około tam 110 tysięcy expa.
Mhm. No, i w tym momencie masz?
130? Coś w tych okolicach.
To jest jednocześnie tak, że robisz na nim misję na typa, czy tak sobie grasz nim dla, powiedzmy, do tego, żeby przejść do następnego czołgu?
Generalnie gram dlatego, żeby przejść do następnego czołgu, a to, że dorzucili misję i akurat czołg pasuje, to bardzo przyjemny bonus.
Mhm. Czym jeszcze robisz misję?
Niczym, tylko Indianem aktualnie gram.
A tylko Indianinem.
No czołg mi się bardzo podoba, to no, większość gier gram zdecydowanie nim, ewentualnie pod koniec dnia parę bitew jakimiś innymi czołgami dla odprężenia.
Mhm. No tak, bo jednak po całym dniu walki jednym czołgiem to oczywiście ciężko się później, tak mówię, wdrożyć w inne, że tak powiem, nie? Bo jest coś w tym, że w porządku, grasz sobie Indianinem, bo grasz sobie, nie wiem, jakimś tam innym czołgiem, grasz nim non-stop. I później przesiadka na inne czołgi, nagle coś ci nie pasuje, tutaj jedziesz, wiesz. Kwestia takiego przyzwyczajenia, prawda?
No tak było, jak go kupowałem, bo był ten okres, że nie chciało mi się grać kompletnie niczym, V-kę tylko zbijałem, to grałem ELC i jak się przesiadam z czegoś tak małego i szybkiego na coś, co ma kamo dwa razy gorsze, to różnica jest zdecydowana.
No, ciekawe. Trafiłeś w sam czubeczek i weszło. Natomiast tutaj już nie bez penetracji. No ale to już jest KW5, więc to z KW5 to wiadomo jak jest.
Tutaj ciekawe, że dużo mi bardzo odbił ten czołg, to co wspominałem już w poprzednim odcinku, ale nie było tam tego widać, tutaj jest to bardziej widoczne.
Mhm. No tak, bo tutaj widzimy, jak na razie miałeś już, dostałeś od KW5 i KW... A, ładnie. 220, 240 średni damage. No to trochę trzeba się ustrzelać, żeby zrobić dobry wynik. Już masz 1600. Jest dosłownie 2,5 minuty.
A kawusiek nie za bardzo wie, co robić. Fajny cel, ponieważ on, wiesz, on jest wielki i tak naprawdę jeżeli tylko stanie sobie w ten sposób, tak jak on stoi cały czas, no to wchodzi w niego wszystko.
No myślę, że
To 150 blachy po bokach, ale mimo wszystko pod kątem 90 stopni, no to musisz go przebić przy tych swoich 212 penetracji. I mówiłeś, znaczy w poprzednim odcinku było tak, że jechałeś bez Golda. Mówiłeś, że Golda załadowałeś. O, bajka. <laughs> Black Prince stojący tyłem. No, niesamowite. Mówiłeś, że załadowałeś Golda, bo grałeś trochę na CW tym czołgiem i rzeczywiście 11 pocisków. No, bogato nie jest, ale nie potrzeba więcej wcale, nie?
podczas randomów z tego nie strzelam cały czas. Tutaj pod koniec będzie kilka strzałów wykorzystanych, ale też nie będzie tak, że sypię z golda, bo dobry wynik, żeby jak najlepiej to zrobić. Tak więc na twarde czołgi po prostu.
Wiesz co, takie coś ma czasem, wiesz, rację bytu. W momencie, gdy na przykład masz dobrą gwiazdkę, nie razy 3, razy 5, to wówczas, że tak powiem, jest to w jakiś tam sposób uzasadnione, żeby zrobić sobie ten wynik jeszcze lepszym, prawda? Czyli nabić tego damage'u, nabić tych fragów.
No wtedy tak.
No ale powiedzmy tak, że nie pochwalamy strzelania z Golda w przypadku czołgów, które mają naprawdę dobrą penetrację i dobre lufy, prawda?
No, multimagazyn amunicyjny. Full gold, żadnych innych pocisków.
To chodzi ci o T69 na przykład, nie? Czy tam 13-90.
O, większość czołgów multiego. A jak stać, to kto bogatemu zabroni.
No, słuchaj, on ma odkryte wszystkie czołgi. Te, które chciał, to sobie kupił. Te, których nie chce, nie będzie kupował, więc ty już wiesz, jego sprawa, prawda?
No tak, a ja gram medami, no to tutaj pancerz i tak raczej nie gra dużej roli, to mi to nie przeszkadza, że ktoś strzela do mnie z golda.
Mhm, mhm.
No ale w tej aktualizacji no czasem jest irytujące.
Czasem wkurza, nie? Że po prostu wiesz, albo, znaczy nie, mi się śmiać bardziej chce czasem, jeżeli strzelasz do kogoś z Golda, ale w przypadku, gdy są to bardzo miękkie czołgi, no nie? Inaczej mówiąc, jeżeli ktoś gra czołgiem, który bardzo długo przeładowuje, to wówczas wiadomo, że ciężko to zrobić, żeby przeładować i na zwykłego PPK, chyba że ma się włączoną intuicję. Czasem to daje.
Tak, ale no właśnie to, co wspomniałeś, to też warto wspomnieć, że jak strzelam w RHM-a przykładowo z odłamkowo burzących, których tutaj nie posiadam, no to często nie mam po prostu czasu, żeby się przeładować, bo mi wyjedzie inny czołg.
Mhm.
Zdarzy się, że strzelę nawet z golda czy z czegoś, co nie powinno się strzelać w miękkie czołgi. No, się sam zaplątałem.
Dokładnie.
Nieważne.
Słuchaj, 80 blachy, dobrze pamiętam?
90 na przodzie i na boku.
90 na przodzie i na boku i powiem Ci szczerze, że rzeczywiście ding za dingiem jak na razie. Owszem, tam fałka cię trochę obiła, ty ją wykończyłeś. Teraz T44 się zdenerwował.
No i wyszło, że strzelił tylko w gąski za 0.
I aż mu dekielek odpadł. Także wcale ci nie jest smutno z tego powodu. No, jak widać, ta wieża jest śmieszna, nie? Tutaj te kąty takie na tej wieży powodują, że się zdarzają chyba często dingi. Także nie tylko na samym pancerzu, nie na samej blasze pancerza, tylko na górze wieży. O.
To też zauważyłem po tej dłuższej grze, że w górną część jarzma działa też wszystko wchodzi. Dół jarzma częściej rykoszetuje od góry. No, dwa dziwne strzały. Teoretycznie miękki czołg, ale wiadomo, ruska technologia.
Czyli góra nad działem wchodzi, natomiast w dół raczej nie, tak?
No, lepiej zdecydowanie strzelać w górę. Chyba że jest się na dalekiej odległości, no to wtedy wiadomo, po prostu w środek czołgu, żeby trafić.
Mhm. Jeszcze tą fałkę w locie zgarnąłeś, także tam. Na to dobrze, powiedz mi tak, jeszcze kwestia może perków. Przypomnijmy, co tutaj założyłeś. Masz między innymi kamo już wybadane na nim?
Tak, kamo mam zrobione i mam na pewno kontrolowane uderzenie, bo to jest załoga Z50, które też już jakiś czas temu zrobiłem. A wszystkich perków nie pamiętam. A mam żarówkę.
No to na pewno. Czyli E50 na razie sobie odpuszczasz, tak?
E50 zrobiłem i po prostu zwlekam z zakupem E50, myślę, że kupię Leoparda.
Mhm. W pierwszej kolejności. A powiedz mi, czemu akurat Leoparda w pierwszej kolejności? Bardziej ci pasuje właśnie ta jego prędkość, jego taka właśnie lajtowata gra nim?
Ja nie gram czołgami ciężkimi, a E50 to jest coś pomiędzy medem a ciężkim i jestem bardziej przyzwyczajony do miękkich czołgów i też wspominałem, że jak mam czołg, który posiada pancerz, to się czuję zbyt pewnie i wyjeżdżam i zbieram głupie strzały.
Mhm.
Tak więc wolę mieć dodatkową prędkość i tą ostrożność, którą zachowam.
No coś w tym jest. Nie wiem, czy zauważyłeś czasem, że podobnie jest na przykład jak wyjedziesz na samym początku w bitwie i dostaniesz dwa szybkie strzały, nie? I nagle się okazuje, że masz pół HP mniej i wtedy się człowiek zaczyna tak, wiesz, skradać, tutaj kombinować, cokolwiek robić innego, żeby tylko nie wyjeżdżać do przodu. I wówczas nagle wykręca się dobre bitwy, robi się w miarę fajne wyniki.
A nie bierzemy, nie wyjeżdżamy właśnie wtedy za bardzo na pewniaka do przodu.
No to też się często zdarza. No to też uczy, jakby nie patrzeć tej ostrożności.
Tak właśnie się przygląda.
Z tym, że trzeba też sobie zapamiętać i wbić do głowy, że na początku też nie wyjeżdżać zbyt bardzo.
Dlatego czasem dobry jest właśnie czołg, który jest wolny, prawda? <laughs> Że nie jesteś w stanie za szybko dojechać. Ja już nie mówię o czołgu typu na przykład T95, czy tym niszczycielu, który nie uczy tego, żeby nie wyjeżdżać, nie uczy wolności, a bardziej uczy cierpliwości, że trzeba, żeby gdzieś dojechać, no to trzeba się niestety naczekać.
No, już załadowałem golda. To właśnie to, co mówiłem i znaczy ja mówiłem, żeby tak nie robić, ale tutaj też chciałem zrobić właśnie jak najlepszy wynik. No, ale Ferdinand też jest twardy i miałem problemy z przebiciem w przód z takiej odległości.
Z Ferdynandem jest taka dziwna sprawa, że czasem lepiej strzelać bezpośrednio na budówkę, aniżeli w dolną część. Ponieważ dolna część jest pokątowana i często potrafi właśnie zdingować.
No i to jest ciekawe. No i to jest ciekawe właśnie, bo w historii, w prawdziwej wojnie nigdy nie przebito nadbudówki Ferdinanda, a w WOcie to jest papier. No tu też trochę szczęścia, że nie trafił.
Wiesz co, ja ci powiem tak, Ferdynand kiedyś był naprawdę przefantastyczną zabawką i naprawdę dużo potrafił. To był czołg do przełamywania, do jechania właśnie w pierwszej linii. No niestety teraz w epoce Golda to już jest jakbyś normalnie, tak jakby zrobili z niego, nie wiem, szósty, piąty tier. Tak się mniej więcej zachowuje Ferdynand, a kiedyś to była fantastyczna zabawka. No dobrze, oznaka mistrzowska, medal Pula. Duży kaliber, specjalista, czołgista, snajper oraz stalowa ściana na medzie. Bardzo ładnie.
No i po tej aktualizacji, która utrudnia zdobycie tej stalowej ściany, gdzie damage w gąski się nie liczy.
No dokładnie. Ale to wtedy inaczej troszeczkę podlicza, więc naprawdę jest to... Powiem Ci szczerze, że czasem mnie to zaskakuje, bo pokazuje, że niby przyjęliśmy 6000 potencjalnych, a później się okazuje, że dostajemy stalową, znaczy 600 potencjalnych, a okazuje się, że dostaliśmy stalową ścianę. Także ja nie bardzo czasem rozumiem, jak to jest. 7255 damage'u i 10 fragów. Tutaj akurat ta bitwa nie była taka dramatyczna jak poprzednia, ze względu na to, że No już nie było tej takiej dramaturgii, że zostało ci tam bardzo mało HP, a przeciwnikom dużo, ale pokazuje właśnie, że ten czołg ma jako taki właśnie grający z daleka, grający bardziej jako snajper oraz tak delikatnie, spokojnie, nie wyrywamy się do przodu, tylko gramy z daleka, to wówczas naprawdę pokazuje pazur i masz 7255 damage'u, a z tych odbitych strzałów, które cię nie spenetrowały, masz 10 sztuk, więc naprawdę, naprawdę nieźle wyszło. No i do przodu 27 tysięcy i 2828 expa, bardzo ładny exp. Także bitwa udana, bardzo fajna, kolejna bitwa, którą pokazujesz i rzeczywiście to jest to, co mówiłem. Jeżeli gra się jednym czołgiem, tak w kółko bez mała, to nagle się okazuje, że ta gra jest łatwiejsza. Już nie wyjeżdżasz na przykład na mapę i nie zastanawiasz się, co zrobić, ani gdzie się udać, tylko po prostu jedziesz sobie, prawda?
No tak, to jest przyzwyczajenie do tego jednego czołgu, a jak się gra cały czas w jeden dzień, no to się potęguje.
Mhm. Jasne. No dobra. Pozdrawianie na końcu.
No to już dopiero co pozdrawiałem, ale jeszcze raz pozdrowienia dla całego klanu.
No dobra, pozdrawiamy cały klan Stwora. A wam mówię do usłyszenia. Trzymajcie się, hej.
Cześć.